Choć miejsc handlowych w Szczecinie nie brakuje, to jednak ten punkt ma być wyjątkowy. Przyciągać mają nie tylko znane marki, ale przede wszystkim trwające cały czas promocje, czyli to, co wyróżnia każdy outlet.
Specyfika outletu to przede wszystkim sklepy, które oferują produkty o cenie niższej niż w tak zwanych sklepach regularnych. To jest minimum 30% taniej niż w sklepach w regularnych centrach handlowych. Aczkolwiek oferta naszych najemców na pewno będzie jeszcze głębsza, bo bardzo często są to przeceny do minus 50, minus 70.
Inwestor liczy na klientów nie tylko z całego województwa zachodniopomorskiego, ale także z Gorzowa Wielkopolskiego, a nawet Niemiec i Skandynawii. Oprócz dużych marek na miejsce w outlecie mogą liczyć także regionalni przedsiębiorcy.
Pod dachem outletu będzie skupiony szereg najbardziej rozpoznawalnych marek z rynku polskiego, uzupełnionego o funkcje, usługi i punkty handlowe dostarczone przez lokalnych przedsiębiorców. Outlet na chwilę obecną wynajęty jest w 90%.
Nowością w Outlet Parku ma być zapewnienie klientom także rozrywek. Będzie można tu obejrzeć film w kinie, jak również zaopatrzyć się w potrzebne produkty spożywcze w delikatesach.
W tym momencie rozpoczęliśmy przekazywanie pierwszych powierzchni. Urządza się już kino, za chwilę będzie się urządzał supermarket spożywczy. Na koniec tego miesiąca i początek przyszłego planujemy przekazanie kolejnych powierzchni handlowych. Najemcy rozpoczynają pracę na nich tak, aby móc otworzyć się w połowie września w pełnym komplecie.
Budynek liczy 24 tysiące metrów kwadratowych powierzchni handlowej. W centrum będzie docelowo 130 sklepów, z czego 70 powstanie w pierwszym etapie. Drugi etap inwestycji, w którym przybędzie kolejnych 60 sklepów, zacznie się najwcześniej jesienią 2013 roku. Pierwszy etap inwestycji kosztuje około 60 milionów złotych.